Cześć, dzisiaj pokażę Wam, jak zresetować ustawienia aparatu na iPhone piętnaście. Zapraszam do oglądania. A więc tak, na początku wchodzimy w ustawienia, następnie w ogólne, zjeżdżamy praktycznie na sam dół, tak tutaj i klikamy przenieść zawartość lub wyzeruj. Następnie klikamy wyzeruj. No i niestety, aby wyzerować ustawienia aparatu, musimy kliknąć, żeby wyzerować wszystkie ustawienia, łącznie z ustawieniami sieciowymi, usunąć wszystkie karty eSIM, słownik klawiatury, ekran początkowy oraz dane lokalizacji. No nie ma niestety innej opcji, aby usunąć, znaczy zresetować ustawienia aparatu. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się, cześć!